Cześć, witam Was serdecznie. Ja zakończyłem przed chwilą swoją jazdę, a Trifoxa na testy przejmuje mój kolega Mirek. Kolarz M T B z dobrym doświadczeniem, zaliczył między innymi Salzkammergut i wiele, wiele innych maratonów i wyryb yy, górskich. Przymierzył się do roweru, będą potrzebne drobne modyfikacje. Mirek będzie musiał wrzucić sztycę czterysta i dłuższy mostek, ale yy, mam nadzieję, że będzie mógł się fajnie pobawić rowerem. Miruś, jak pierwsze wrażenia po takim zapoznaniu się w butach sportowych?
No, pierwsze bardzo pozytywne. W sumie no, nigdy nie jeździłem na fullu, także to będzie no, odkrywanie M T B na nowo, podejrzewam w moim przypadku zabawa i sprawdzenie możliwości tego sprzętu.
Ja myślę, że z Mirkiem wyprawimy się w jego rodzinne strony, na Okole, na słynną, legendarną górę rzeźników.
A że, a że lubię w terenie przypierniczyć nieraz, to zobaczymy.
Tak jest. I tam zrealizujemy jakiś fajny materiał o tym rowerze. No i bawimy się dalej z testami Trifoxa. Do zobaczenia w następnym wideo już w trakcie testów.